Zaczynamy od zwykłych czarnych nóżek. Potem czarny tors, najzwyklejsza główka oraz właśnie takie włoski. Tak prezentuje się finalna figurka. Tylko nie zaglądajcie lepiej z tyłu. Jeżeli bohatera mam już gotowego, to pora go nazwać. A ten jegomość to Jeremy. Jak Jeremy, Jeremy, nogi odrywam od ziemi. Czas już iść pokazać jego historię. Zapraszam do oglądania.
A tematem mojego pierwszego odcinku na tym kanale będzie western w LEGO.
Wróćmy do historii Jeremiego. Jeremy nie był zbytnio bogaty, dlatego postanowił podsłuchać rozmowę pewnych jegomości. Musimy zawieźć ten diament. Ukryci. Zawieziemy po prostu to w zwykłym wozie. Nikt się nie powinien skapnąć. Idziemy. Jeremy napadnie na ten wóz, ale potrzebuje broni. Od razu lepiej. Zanim diament wyruszy w, w podróż, potrzebuje przyczepy. Zbudowałem z kilku prostych klocków taką przyczepę. Jeszcze koło. I gotowe. Tak to wygląda. Teraz muszę przymocować naczepę do konia tym sznurkiem. I skończone. Wróćmy więc do historii. Jeremy szybko ruszył za koniami. A kiedy nadarzył się moment, to zlikwidował przeciwnika. Po tych wydarzeniach Jeremy musiał szybko uciec z miasta. Każdy wiedział, co zrobił, więc musiał się ukrywać. Zbudowałem taką podstawę do jego tymczasowej bazy. Więc zacząłem budowanie. Na początku dodałem łoże na tej skale, a następnie położyłem na niej namiot. Dodajmy teraz tam jeszcze skrzynkę oraz taką lampę. Do tego z tyłu mały drobiazg, maczeta do samoobrony, którą położyłem za namiotem. Teraz pora zająć się terenem obok. Dodałem tutaj dwa takie czarne kamienie oraz troszkę roślinności. Oczywiście jest tu jeszcze pusto, dlatego dodam do tego wszystkiego drzewo.
Może i bez liści, ale to tam nieważne. Jeszcze taki pieniek.
Oczywiście dodam tutaj jeszcze parę drobiazgów. Dodałem tutaj już liścia, a do skrzynki wrzucamy marchewkę. A co tam?
Kiedy Jeremy rano wyszedł z domu, był bardzo zdziwiony, kogo zobaczył. Szybko wyciągnął broń i zlikwidował łowcę, który na niego polował. Jednak nie wiedział, że był jeszcze jeden z pistoletem z trucizną. Strzelił w niego. Jeremy dostał strzałą i szybko usnął. Ach. A więc idziemy do miasta. Nie umiem budować mikromiast. Jeremy obudził się w więzieniu u szeryfa. Nie wiedział, co ma zrobić, gdy nagle za nim pojawił się Darth Vader? Otworzę ci te drzwi, tylko srogo mi potem za to zapłacisz. Tysiąc złotych, umowa stoi? Tak. I rozwalił drzwi. Poszli dalej. Musi mi oddać te pieniądze w miesiąc. Teraz zrobię biuro szeryfa. Włożyłem tutaj ścianę i specjalnie użyłem różnych kolorów czerwonego, by nadać jej starość. Jest ona dosyć poniszczona, jak widzicie. Do tego postanowiłem, że zbuduję biurko, więc przyczepiłem je tutaj razem z krzesłem. By nie było na nim pusto, trzeba jeszcze dodać mapę. No i najważniejsza rzecz, czyli diament.
Wygląda oczywiście jest to niewielka konstrukcja, ale zawsze jakieś urozmaicenie do filmu.
Wybrał się na zakupy. Tak, zdecydowanie lepiej. Ten outfit bardzo mu pasuje. Pożyczyłem ścianę z biura szeryfa i wprowadziłem w niej kilka zmian.
Dodałem do tego jeszcze prosty dach.
Jeremy żył bogato, aż nagle zrobili na nim zamach. Ninja skoczył na niego i nagle... Ninja dostał puszką? Coś tu nie gra. A oto bohater tej akcji, uzbrojony w puszki.
Oczywiście nie jest to Lloyd, tylko moja customowa figurka.
Jeremy dalej podróżował po świecie. Był bardzo bogaty. Dosyć tego, dalej nie oddał mi moich pieniędzy. Wciskam czerwony przycisk.
Już wystartowaliśmy! Zrzucamy bomby!
Lordzie Vaderze, już jesteśmy. Wylądowaliśmy. Misja zakończona sukcesem, ale kto pilotował tym statkiem? O nie! Abogus. Dzięki za oglądanie. Ja was jeszcze proszę o lajka i suba i do następnego.
Słuchajcie, widzowie, jeszcze słuchajcie, patrzcie na to, znalazłem jakąś skrzynkę, co jest w środku, co jest w środku?